Do Twego Boga stoczasz wędrówkę, by w szczęśliwości zanurzyć się.
Gracy, chodź!
Jesteś jak pyłek wiatrem niesiony, jak ze swej trawy na łące źdźbło.
Ej, ktoś z nas na hangarach jest? To dwa defa mamy, nie wiem, co robić.
Gdy Pan Cię wezwie, Tyś uniżony, posłuszny Stwórcy, poddajesz się. Gdy Pan Cię wezwie, Tyś uniżony, posłuszny Stwórcy, dajesz się. W tym majestacie, Panie mój Boże, przez wieki chciałbym uwielbiać Cię.
Zbieram to.
Drewno. Tutaj jest za tym krzakiem gdzieś. O, tam pobiegł, widzisz?
Nie.
No co, jak ty chyba okulary potrzebujesz?
Co tu kurwa? Dobry śmieć.
Ale on jest dobry.
A, widzę go.
Pa, pa, co robią menele? Pa, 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 pa.
A to jest Andrzejek.
To no kurwa, Andrzejeczka.
Pa, pa, pa. Jest, jest, jest! Dawaj, dawaj!
Andrzejek, co on ma Bora? Nie.
No, aha. No przecież z VIPą.
Motorę! Motorę!
Pa, Bora ma.
Motorę!
Odrodzenie biorę. Wziąłem odrodzenie. Ej, mamy chatę typów.
Nice, nice, nice.
Tylko nie wiem, czy damy radę, to...
Ja nie mam odrodzenia.
I tam oni spieprzajcie, bo młotka nie macie.
Ja mam... Ej, biegnijcie! Właśnie ich jest trzech.
Gdzie?
Rozbieram im tą chatę.
Obok farmy, obok tej górki, obok farmy, obok tej górki.
To biegnij ten, a ja się zajmę Andrzejkiem, okej?
Ja tam biegnę, biegnę, biegnę.
Knecik.
To, do, czekaj, jeden strzał. Dobra, bij go to.
On będzie uciekał, bo on nie nabija.
200 tłuszczu tam było.
Bo snajper wyciągnął.
Chodźcie szybko. Tutaj. Ktoś już chyba spierdala z systemami, ale nie wiem.
To Darek otwórz. Leży, mam go.
Nice.
Już biegnij tam im pomóc.
No biegnę.
Ale są raki, ty!
Ej, chodźcie tu, bo ich jest tu trzech na mnie, czy czterech.
Ej, biegnę, biegnę, biegnę. Ciu, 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 moim razem.
Kurwa, co to tak ścina mnie?
Obok farmy gdzieś?
Tak, przed farmą, obok drogi.
Dobra. Obok drogi przed farmą?
Co?
Obok ta górka jest na farmie, czy tam obok tej górki gdzieś kakeja rajdowaliśmy.
X, tam. No wiem.
Dobra. On wisi ruszczu.
Leży. Zbieraj to wszystko i spadamy.
Ej, bije mnie.
No to nie czaj się.
Ej, dobra, ja uciekam. Mam wszystko.
Aha, chyba w ciebie walnąłem.
Mam wszystko.
Dobra, też spadam, strzały nie mają. I mam tak
To ja...
Co to biegnie?
czarno.
Dobra, tu.
Pozabijaj kamerę. I pozbieraj tam jeszcze co się da. Oni nie mają strzału.
Mam zielony jakiś tusz skrzynkę i typa.
Tam widziałem ten tłuszcz.
Wypierdalaj.
Jak on się opływa? Elo, masz, otworzyłem. Ma już plecak, już ma wszystko w plecaku chyba.
Kurwa.
Leży. O kurde! Właśnie tam.
Drugi sobie awczy.
Normalnie goście. To z tłuszczu.
Czekaj. Zbiłem mu totem.
No ty go bij, a ja ten. Będę niszczył totem.
Okej. Ciemno mam jeszcze mysza, ale ja Leży.
Jak będzie leciał do mnie. Pomóż mi.
Już, już, już. Ale mam ciemno, więc teraz ty go bij, okej?
Mhm. Dobra, odsuń się.
O, pięknie na mnie. Nice. Ja to dronia będę miał. Wypierdalaj głównie. Bez. Ale 100 tuszy miał.
To dobrze.
Easy jako zbroja.
Typek biegnie, przejeżdżam. Dwóch!
Kto to do mnie biegnie?
Do mnie,
Kto do mnie biegnie?
Co to jest z tej koszulki?
Odciągam ich.
Ja jestem w koszulce, no.
Ale...
Wybuch.
Tą krótką? Z tej krótkiej koszulki?
No, to ja.
A z górki kto?
I kto to biegnie?
Ej, pod górkę.
To my, to my, to my, to my, to my, to my.
Ja zostaję z tobą, Gamer.
Dobrze.
Przejechałem jednego.
Czym?
Zbierać kamień! Zbierać kamień.
Ej, drugi biega pod górkę.
Na maina będzie.
300 zielonego mam.
Wysiądź, wysiądź, mu jebnij.
Ja siadam do tej góry.
Typek, O, zabiliście go.
Ej, weźcie ci!
Ej, zabił mnie, no
Kto
A, to ja!
A to ja, to ty mnie zabiłeś, idiota.
Mów, że to ty.
Ej, weźcie z to niebieskiego, którzy szybszą furą
Dobra, jedziemy.
Typek, plecy.
jadą. Dobra,
Od respa typek, od respa typek.
Bierz to, ej, bierz te niebieskie.
Łukiem,
Siadaj.
Ej, fuck!
Wariat, wariat.
Dostałem!
Bez pompy strzela.
Dobra, leży.
Jeszcze jeden z góry.
Z góry. Co wy robicie?
A to...
No nie do mnie. Co ty robisz?
A, to woyo, dobra.
Ej, weź te niebieskie, po prawej rogiem.
Wojo, ładuj się.
O! O, mam. O, i zwiększały stek.
A daj im! My jedziemy
Dobra, i...
Co to jest za dwuseta?
Nie wiem, myślałem, że to jest 800.
Dar w ogóle składa pojazdy i za każdym razem.
Dobra, już mam muleta, spokojnie. Nie, nie, no, nie dam rady ci otworzyć bazy, kurwa. Głupi jesteś.
Masz niesławkę?
Nie,
Ej, nie musisz po mnie jechać, mam tego, kłada.
Ale i tak muszę Rogeta zawieźć, bo on chce węgiel.
Kurwa, teraz mam niesławkę, jestem głupi. Kurwa, jestem głupi, co mi... Klucz spadł? Nie!
<laughs> Debil.
Kurwa. Wszystko mogło spaść, to spadł klucz, nie! Pojebało tą grę chyba. Co za popierdolone gówno.
Patrz, wyjebał się od razu.
O kurde. A chciałem się wysrać.
Leży.
Leży. Ale muż kurwa, ten.
I, o, torpeda.
Czapka spadła.
Co mu spadło?
No czapka. <laughs> Znaczy tam prawo nie.
Proszę, czy coś mieli w aucie.
No... Chuj wie.
Koła nie ma wołu. Czemu nie ma koła?
Co jest?
Macie dzitę?
Kto zjadł koło, przyznać się?
Jest koło, tylko pod śniegiem.
Jezu, czemu tak wolno?
A, bez kitu nam ucieka?
No.
Właśnie tak.
Tak
Czekaj, co mówi tam?
Już nawet tak ten.
Ej, auto przejęli komuś na hangarach. Ale beka.
Dobra, nie ma goda.
Nie?
Nie. Jeszcze kangę zgarniemy. To Kedar wraca kangą.
On by mógł jakoś zwolnić, ty. O, elegancko.
Po co? Czekaj, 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 czekaj.
Walko, walko.
A kanga leży, ale wali ją. Jeszcze kład.
Dobra. Wektor jest ważniejszy niż jakaś pieprzona kanga.
Fokus auto, nie?
To rozumiem, że trzeba go wysadzić z kierowcy, tak?
O, jeszcze kolejny kład.
Bagola macie więcej.
Zabij, zabij, zabij. Dobrze, wsiadać.
Leży. Ej, bo ej!
Idziemy, wsiadaj, Uwaga, ty.
Uciekłem.
Leżą, leżą.
Nice. Dobrze, uciekaj do bazy, jedź do bazy, czekaj, jadę za Niech ktoś wsiądzie do mnie.
Masz, jest tam w aucie to?
W aucie jest.
Bierzcie kangę.
Ja mam.
Dobra, ja wezmę kangę sobie.
Chodź tu, Kedar.
No przecież ja jadę.
Kedar, chodź tu. Ale jesteś sam, dobra.
Jedź, jedź, jedź. Ej, Kedar, jedź do bazy, okej?
Uciekaj. Do bazy znaczy się jedź.
A macie Wektora auto?
Masz bagol pełny
Tak, mamy.
Ja już jadę za tobą, Kedar. Ej, auto go goni!
No.
Gdzie jest?
Gdzie?
Widziałem.
Pojechał sam.
Gdzie?
Nawracaj się, Kedar, ej, Kedar, nawracaj się.
Co jest? No nie widziałem.
A, dobra.
Kedar, jadę za tobą.
Do bazy, Kedar.
Ej, on kieruje z tą cechą.
O nie!
Co ty robisz?
Na prawo jedź. Na prawo, skudru!
Dobra, dobra, dobra. dobra.
Zabili mnie, ej, ale zabiłem im jednego.
To ty?
Uciekaj,
Tak, to ja,
To uciekaj, uciekaj.
Tu jest.
Rzeczy.
Stój, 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 podjedź mnie, ja wsiadę, wsiądę, wsiądę.
Czekaj.
Mówisz?
Chyba auto słyszałem tam pod farmą gdzieś.
No, na razie nie robię hałasu.
Ej, zyskałem pompę. Jestem najlepszy.
GZ.
Ulala. XD Knight. Masz tu, ej, Knight.
User was moved to your channel.
O, dziena. Wojo.
Co?
Dawaj, meteor. Ja Skudro jeszcze jesteśmy, Skudro gdzieś schowany.
User was moved to your channel.
O, dzięki.
Ło.
Chodź, chodź, chodź.
Ej, ten Slender mi się pyta, czy podał IPTS-a naszego.
Kurwa, ile typa.
Podać mu?
Nie.
Gdzie jesteście?
Zresztą jakby chciał, to by się sam znalazł, idiota, ale dobra.
A ty?
No zawsze jakiś masz kretyn. Mówi ten.
No jebać go.
Gdzie jesteś ten?
Drogę to mówił.
Skuder.
Typek z łukiem.
Jestem koło drogi. Jakiś dwóch... O, fuck.
Dobra, czekamy tu, nie?
No 0 minut jest tak w ogóle.
Ej, auto.
No koło pojechało tam właśnie chyba, bo słyszałem.
Gdzie on jest tam, dobra. Wybuch, Nie, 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 wybuch.
O, wybuch Jak nie? A, to ten, dynamit.
Teraz.
Skudro, ty czerwona kurtka?
Ej, nie.
Ale się napierdalają tutaj.
Ujo, ile typa.
Jakiś kład co jedzie. Typek jeden ucieka.
Dużo kamienia.
Jak stoimy z
Ja mam zielone.
Mamy staki.
Zabił mnie, GG. Tyle typa tam było.
Dobra, mnie też.
Naboje?
Jezu, ta krata jest taka, że...
Ej! Aż idę.
O, mam 115 niebieskiego.
Gdzieś kład jedzie drogi.
Ja miałem zielone tylko. Ciekawe, czy coś było jeszcze.
Mam pompę teraz.
To moja.
Zdobyłem. Odkładam dwie pompy, bo zdobyłem. Ile skudru pomp nosisz?
A mi co chwilę ping skacze do 150 i... O kurwa! Ale polecieli.
Niewidzialne
Ja też nic nie wiedziałem. I to nam w sumie dało.
Dawaj teraz ich.
Patrz, teraz ich jebniemy, nie? Albo nie.
Wal, wal, wal.
Halo? Strzela do mnie. Czerwona kurtka.
Leży.
Auto ucieka, wsiadać. Czerwona...
To
Jedź, jedź, jedź.
O, jadę.
Jadę z kamerą, ta, damy radę.
A Kendrick, ty miałeś jakieś laga i nie wiedziałem co, czy strzelać, czy nie.
To pozbierać tam luty. Tu... Nie, tu jadą? Będą chcieli wjechać.
Nie wiem, gdzie to jest garaż w ogóle. Ta kupa to jest garaż?
No chyba to jest to, no. Zobacz, bo to jest tak...
Ale tam nie ma tego wjazdu. Tu nie ma wjazdu chyba.
Ty wszedłeś do kościoła?
No.
Ale to jest ten typek właśnie, co zabiłem go.
Dali, jak to budowali wcześniej. Menele. A ty masz?
Aha, nie.
No bo to nasze jest.
Aha, fajnie, że mi pompa nie strzeliła.
Strzeliła, ale...
<laughs> Dobra, to jest.
No to jest nasze.
To fajne
Nie dali mi autorki, bo awczyłem.
A ty na to totemy, tak?
Nie wiem, czekaj.
Jebany!
No to jak ty otworzyłeś to?
To było otwarte, oni to zostawili otwarte.
A, bo kościół, dobra, otwarte.
Masz go?
Dobra, rozumiem.
Kurwa, no. Dalej, Yeti, Yeti, uważaj.
Teraz go dogonimy, jak nie ma koła. Powinniśmy bynajmniej.
Chodź tu do tej bazy, Ja mam 3 minuty.
Bierze kogoś. Albo nie. Jebany.
Aby spowalnia nas. O, jedzie na nas. Na lewo, dawaj.
Kurwa.
Aha, tutaj.
Co to jest?
Dziwko, wracaj.
Sensowność nabije.
Kurde, jakie mają wejścia, przejścia.
Masz ty kurwo zajebana.
Ja tego nie budowałem. Mi tylko dali autorkę.
Wysiadać? Wysiadam.
Leży, to ja.
Dobra. Bierz to auto. Zbieraj i bierz.
Yeti biegnie.
Macie Fursona?
Się tego pozbieram.
Mamy. Odjeżdżaj, odjeżdżaj, bo ja.
Macie, macie?
Tak. S.
Nice.
Tak.
Kurwy.
Nie wyzywaj, tak?
Możemy w sumie respa?
Ja tu odłożę to.
Jazda z pedałami.
Ja tu kurtkę tylko odłożę.
Oż kurwa go.
Łe.
Bo ja wiem, że mnie bardzo kochasz, ale weź.
No nie daj się, czekaj.
Pierdol się pedale.
O.
Nie ma żarcia.